Stylistka paznokci kontra paznokciowe TikToki. Zaczynamy. Krótkie, ale szpice. Wasze klientki chcą takie paznokcie. Daj znać w komentarzu. Wiecie co? Akurat jestem w temacie, bo mam krótkie, ale szpice na paznokciach i da się je zrobić poprawnie. Uwaga. Nie wiem, czy to wymyśliła, ale na pewno zaczęła promować ten kształt Kitty Nails Natalia Larina na live. Jakieś parę tygodni temu się odbył. Ja popatrzyłam sobie, mówię, super, nie? Takie krótkie, ale szpice, ale krawędzie dolne są ładnie wybudowane, więc Kitty Nails, jak klientka chce zrobić, tu mamy krótszego paznokcia, bez dwóch zdań, ale damy radę ten kształt, wiecie, przesunąć i będzie strefa stresu zabezpieczona. Dobra, ja wam pokażę, jak wygląda teraz mój paznokieć. Uwaga, zanim zobaczę tego TikToka, bo chciałabym, żebyście mnie dobrze zrozumieli, bo ktoś potem powie, że co to Edyta, krótkiej szpicy, daj spokój. Mamy naturalną płytkę paznokciową, nie? Jest naturalna płytka, tu mamy opuszkę, tu mamy fałd proksymalny, no i tak. I moje paznokcie teraz wyglądają tak, że tu mamy tak, grzbiet, jest takie ścięcie, nie? Ale ja jestem w stanie to zrobić krótsze, bo wystarczy po prostu wziąć, a nie wiem, czy to całego nie wezmę czasem, czy tylko ten moment? No właśnie, całe wzięłam. W każdym razie, jak wam to pokazać? Można ten kawałek wziąć, ten i go przesunąć. Czekajcie, sobie jeszcze raz narysujemy. Tak, i sobie go przesunąć. Czyli to, co mamy tu, nie? Przesunąć tu. I macie krótki, ale szpic. O, i usuniemy resztę. Macie krótki, ale szpic. I nawet jeszcze można przesunąć. Po prostu wystarczy zrobić to drastyczne przecięcie. Taki trochę migdał rosyjski, ale krótki szpic. Migdał rosyjski, takie, wiecie, takie połączenie kilku kształtów. Jak najbardziej się da. Ale o co chodzi w ogóle w tym?
Krótkie, ale szpice? Czemu nie? Ale zróbmy je poprawnie. Zaobserwuj mój profil po więcej takich porad.
O! Słowianka.
Zaczynamy od bazy, którą nakładamy na paznokieć i podkładamy szablon. Teraz zrobimy szkielet. Pamiętaj o dolnych bocznych stronach.
Bardzo podobny kształt.
Nakładamy warstwę budującą. Nie zapomnij o apeksie. Zdejmujemy szablon i opiłowywujemy kształt paznokcia.
Widzicie na ten trójkąt. Tylko tutaj
Nakładamy kolor
jest z tą różnicą to, że grzbiet opada w dół, a u mnie grzbiet szedł równolegle do krawędzi dolnych. Więc po prostu jak opuścisz grzbiet, to tak mniej więcej to będzie wyglądać.
i top. Gotowe. Krótki, ale szpic wybudowany. A u Ciebie klientki chcą takie paznokcie?
I wcale nie wygląda źle.
Daj znać w komentarzu.
Krawędzie dolne są zabezpieczone. Ja jestem za. Nie nosiłabym, ale jak ktoś się uprze, to możesz coś takiego zrobić, bo przede wszystkim to wygląda przyzwoicie. Klientka wilk syty i owca cała, nie? Klientka zadowolona, stylistka wybuduje prawidłowo zbudowany paznokieć. Czemu jesteście na nie? Czemu jesteście na nie? Nie rozumiem tego. No aż taki krótki to... No. Ale jakby mu podnieść grzbiet, Dobrze by wyglądał. To był pierwszy TikTok, ale jeśli chcesz się dowiedzieć, co ma wspólnego Netflix i bazy, to oglądaj do końca.
Robimy nowe pazy między klientkami. Jak zawsze nie mam dla siebie w ogóle czasu. No i muszę troszeczkę pokombinować. Ale na szczęście mam 4 godziny przerwy, więc jakoś to ogarniemy.
O, ktoś tu boczki wygryza?
Mam sobie starą masę, bo moje poprzednie paznokcie miały już przeszło chyba 4 tygodnie.
Wiem, bo ja też wygryzałam boczki kiedyś.
No i tym razem troszeczkę się tutaj bawimy. A jak chcecie zobaczyć, jakich produktów dokładnie używam, to zapraszam Was do poprzedniego TikToka. Tym razem po prostu zapragnęłam Nail Boutina, więc tak oto prezentuje się efekt końcowy.
Okej.
No jak dla mnie po prostu sztos i petarda. Pierwszy raz go mam na sobie i totalnie przepadłam.
No, może nie mój styl budowy, ale są git, nie? Na pewno wielu osobom się będzie podobać. Każda stylistka ma taki, może nie każda, ale są niektóre, które mają taki specyficzny styl, nie? I to jest okej. O, ale fajne. To są flash? Boże, kocham takie kolory. Żel budujący? Fajne. Ten żel się słabo poziomuje. Bardzo ładne. Z mlecznym by mi się to mega podobało. Piękne, pomysłowe. Ale jak to zrobić na budowie? Na korekcie? No zaraz po bazie by trzeba było... Zaraz na bazę. Zaraz po checkpoincie poszmarować po całości i budować. Ale jak jest, wiecie, jak to przy korektach bywa, no nierówna jest ta powierzchnia, to by trzeba było ogarnąć. Czy to najpierw cienko, czy może zrobić bazę, checkpoint, bazą wyrównać i kurde, to by trzeba było wykombinować przy korekcie, bo przy przedłużaniu prościotto. Na hybrydzie prościotto, ale na korekcie. <gasps> They aren't perfect and I prefer to salon, but my pockets are happy. Aha, że woli po prostu, bo jest taniej. Nie są ładne, nie są idealne, ale nawet nie są przyzwoite. Ale niesterylnie te włosy wszędzie. Święty panie, serio? To nawet Amerykanki będą widzieć, że to jest brzydkie. Te włoski, wszystko, pelitos. No tam ktoś napisał pelitos włoski. Ach, takich TikToków wolałabym nie oglądać. <laughs> O, oś palca ktoś rysuje, super. Bardzo fajnie. Znaczy, nie wiem, czy, no okej. A i tak, no, fajny, fajny tip na piłowanie.
Ja mam troszeczkę inny styl piłowania, ale spoko, spoko. Ja coś takiego robiłam w kursie kwadrat salonowy, tylko troszeczkę inaczej to zrobiłam. Całym mazakiem pomalowałam zbudowany paznokieć i było dokładnie widać, które tak jakby strefy czarnego znikają. To jest duża pomoc, bez dwóch zdań dla początkujących. Tak, wygładzanie. Mhm. Znaczy, ja osobiście mam inną taktykę piłowania na kwadrat, ale w porządku, super wygląda to. W miarę, nie? Można, można, zwłaszcza że tu macie krok po kroku zrobioną taką taktykę piłowania, jak trzymać ten peeling, jak piłować. Sprawdźcie, czy wam pasuje takie piłowanie kwadrata, czy to wychodzi na kwadrat. Bo ja osobiście używam innej taktyki i wtedy zawsze wyjdzie kwadrat, nie? Ale tutaj jest pewien ruch piłowania, przed którym ja na przykład w kursie przestrzegam, bo wychodzą beczułki. Dlatego ja stworzyłam trochę inną taktykę piłowania do kwadrata, żeby właśnie zrobić wszystko, żeby osoba początkująca uniknęła tych beczułek, nie? Czyli takich łopat.
I'm literally crying over my nails right now because they're so ugly.
To chciała klientka, tak? Okej. Okej.
Oh my god, okay.
O Boże, czekajcie, a co to jest?
This is what I wanted, okay? This is the pastels.
Powiem wam, no dobra. Ten set był niezłą zabawą. Świetną zabawą. Dobra, zobaczymy, co z tego zrobiła. Jestem ciekawa.
And this is what I got!
O kurde! Święty panie, pokaż to jeszcze raz. Piękne, w życiu bym tego nie pomyślała, że ona coś takiego chciała. One jeszcze musiały chyba dyskutować. To jest tylko, to było typu takie poglądowe, gdzie co ma być, ale jak to ma wyglądać, to już... <laughs> No. Nie, no to moje klientki zdecydowanie dużo lepiej rysowały, nie? Zdecydowanie. Poza tym ja miałam taką czarną tabliczkę i tam takim patyczkiem do manicure, wiecie, których nie używałam. One tam rysowały na tym i takie zielone było podświetlane i na tym mi rysowały sobie taki rysik, niby taką planszę, nie taki tablet profesjonalny jak teraz, tylko taki, ja już nie pamiętam, jak to się nazywało. I one tam szkicowały sobie z boku, no i nie musiałam się tym tyle męczyć. <laughs> O, jakie to piękne! Te róże, to okno, jaki obraz śliczny. Przepiękny. Ej, nawet chyba mamy krok po kroku, jak to zrobić. Cieniowanie, no dobra, top. Rama okna, mokry na mokry chyba. Cieniowanie, aha, ten, okej. I róże. Te róże akurat łatwo zrobić. I to będzie na mokre na mokre, jak nic. Ale to jest pasta. Tego zwykłym żelem raczej nie zrobicie, bo to ma wżłobienia. A jednak nie mokre na mokre.
Akwarelą. Ładna. Mega. To se tło zrobili, żeby ta akwarela ładnie wyglądała. Mega. I tą pastą ornamenty nie rozrzedziła sobie ta osoba tego? Grubo. Ale poradziła. Bardzo ładnie. O, jeszcze na złoto wtarte. I nie każdy żel się tak fajnie wetrze, bo na przykład ona użyła takiej pasty, która chyba nie miała po prostu lepkiej warstwy. Po utwardzeniu się ładnie to wtarło, ale większość niestety czy niestety produktów budujących, no też, do ozdobień ma tę lepką warstwę i ten pyłek nie wygląda jak lustro. Ale spokojnie, <laughs> ten lepkiej warstwy nie ma, więc w to, ja już testowałam, w to możecie sobie wmasować pyłki, a jak chcecie zrobić fajne ornamenty, to sobie po prostu stopem no wipe to zmieszajcie, to już w ogóle będą takie ornamenty. Widzicie, ona ma takie to ziarnistość, tak widać, to chyba jednak była tam lepka warstwa, bo to nie jest takie serio mirror, mirror, tylko takie troszeczkę jakby rozbrudzone, rozkruszone, ale piękne.
I'm literally crying <laughs> over my nails right now because they're so <laughs> ugly.
Glazed chciała. Hailey Bieber Nails. Pearl Nails.
Oh my god, okay.
Glazed chciała.
This is what I wanted, okay?
To chciała.
This is the pastels, and this is what I got!
O Boże! Ale dramat. Patrzcie, te skórki, święty panie. I tu w ogóle chyba pyłka nie ma. To jest jakiś... Nie wiem, co tam jest, ale takie rysy jakieś... <gasps> Jakie to nierówne, jakie to brzydkie. O Boże, biedna, ojejku. O nie. Najgorzej. Wysypany proszek akrylowy. <sighs> Nie wiem, do czego porównać proszek akrylowy, ale jak się rozsypie. Wszystko na tym jeździ. No po prostu jest dramat. Ja bym chyba po odkurzacz szła od razu. Przestań, że to nazot. Nie, po odkurzacz. Ja bym to całe wywaliła chyba. Boże, dramat, nie? To jest najgorsze serio. Ten pył jest tak, tak specyficzny. Uff. Co? Velociraptor na odwrót? To Netflix dał? To są zdecydowanie najbrzydsze Velociraptors, jakie widziałam, ale też nie są... No dobra, może nie są najbrzydsze. Ale no. Netflix coś takiego udostępnił? No dobra. Mamy potencjał w świecie paznokciowym. Ej, teraz jest tak, a potem było na odwrót. What? O co chodzi? Nie róbcie tego białym, bo się nie utwardzi w środku.